W drugiej części top trzy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zacznę od osiągnięć. Numer trzy to coś, czego się mega bałam, a wyszło mi na dobre, czyli w połowie roku szkolnego zmieniłam szkołę. Numer dwa wiąże się z moją sportową pasją, czyli siatkówką. Wygrałyśmy turniej siatkówki. Natomiast absolutnym hitem jest stworzenie, nagranie i wypuszczenie na rynek pierwszego kursu online, który nazywa się Korki A I, o tym, jak uczyć się szybciej i bez tradycyjnych korepetycji z pomocą sztucznej inteligencji. Jak jesteśmy przy A I, to najlepsze narzędzia, których używam najczęściej, to trzy. Claude, szczególnie do nauki matematyki, dwa. Perplexity, które ma świetne, głębokie myślenie i podaje bibliografię, a mój numer jeden to Canva A I. Bardzo lubię tworzyć grafiki, a Canva jest po prostu genialna. I na koniec top miejsca, które odwiedziłam w tym roku. Numer trzy to włoskie miasto Triest. Prawie jak Wenecja, ale mniej turystów i wspaniały klimat. Dwa to Alpy. Kocham góry i cieszę się, że mogłam trochę pochodzić po austriackich górach. Jednak najcudowniejsze miejsce to Tajlandia. Słonie, małpki, świątynie, uśmiechnięci ludzie i pyszne jedzenie. Zakochałam się w tym miejscu i bardzo chcę tam wrócić. A ty jakie masz top trzy? Daj znać w komentarzu.